Z bzdziu.
Zium, zium, ping, ping, waka kong, wracamy do gry. Kolejny z półfinałów. Pierwszego półfinału trzeciego meczu już nie komentujemy. To byłoby chyba szóste pod rząd Z V Z, a przecież chłopaki Dejmien, e, Dejmien z kolegą czekają w, z Królu, czekają w kolejce, a zatem
No i był kolejny problem, <laughs> że grali ile? czterdzieści pięćdziesiąt parę minut?
tak, czterdzieści parę minut. Oczywiście w StarCrafcie czas biegnie szybciej o trzydzieści trzy procent, natomiast to nie zmienia faktu, że to była gra praktycznie do ostatniego minerału na mapie.
Czy pięćdziesiąt parę minut? Nie, nie, to była kompletna masakra.
<laughs> Ej, ale czemu, czemu tak szybko nie zaczęli się wymieniać tymi ciosami, nie?
Zobaczcie to na YouTubie.
Po prostu...
Tak. Przedstawmy może graczy. W lewym, w lewym dolnym rogu mamy różowego tyraniczka <laughs> Damiena.
Tak. Ale ja nadal nie mogę przeżyć tych infestorów. <laughs>
Damiena, który, który będzie próbował podjąć kogo?
Dejmien będzie próbował zagrać z Królu, który ma znak Polski w ksywce po to, żeby niektórym graczom z innych krajów dłużej się mapy wczytywały, jeśli nie mają polskich czcionek. <laughs>
Czyli mamy P V T dla odmiany po tych bardzo długich staraniach yy, zergowskich. Yy, myślę tak, że moglibyśmy skastować z replaya ten ostatni trzeci mecz, żeby dopełnić jakby archiwum, chociaż po kilku dniach przerwy.
Po kilku dniach przerwy.
<laughs> Tak, po kilku dniach przerwy.
<laughs> Znaczy wynik, wynik meczu dowiemy się na pewno za chwilę.
Yy,
Chłopaki nam powiedzą, żeby nie przedłużać za bardzo oczekiwania na finał, bo tak samo jak wy czekacie, tak samo my czekamy na, na ten finał i no i nie chcemy turnieju przedłużać do tego, żeby trwał, prawda, pięć sześć godzin, nie?
na poduszkę. W każdym bądź razie, co, Królu widzieliśmy bardzo dobry, bardzo dobry rytm w, te, w, w tym naszym turnieju, natomiast no, miał dłuższą przerwę teraz wynikającą z rozgrywania y, starszych brakietów.
Znaczy...
Bardzo szybko dostał się do tego półfinału tak naprawdę, nie? No szybko przebił się do tego półfinału i teraz musiał bardzo długo czekać.
Tak, Królu, Królu pokazał skilla.
Pokazał skilla, mam nadzieję, że nie zdążył ochłonąć. Yy, cały czas jest rozgrzany i nagrzany na grę.
Znaczy z tego co wiem, to Królu grał na laderze pomiędzy.
Tak?
Tak, więc Królu nie odpoczywał.
Rozumiem.
Niestety, jak chcesz być prograczem, to musisz cały czas naparzać.
No rozumiem, rozumiem.
Koniec. Nie, nie ma wyjścia innego. To się, tego inaczej się nie robi.
No dobra, a Damiana widzieliśmy jakiś mecz?
Dejmien to jest jeden z naszych polskich grandmasterów, po prostu duma naszego kraju.
Rozumiem. A widzieliśmy jakiś jego mecz?
Zatem możemy spodziewać... Mieliśmy go w poprzednim turnieju.
Ale tego nie widzieliśmy jeszcze dzisiaj. Czyli nie mam na jego temat jeszcze opinii.
Nie, dzisiaj.
Okej.
Ty nie. Ja, ja, ja mam, jest naprawdę spoko.
Okay.
Jest naprawdę dobry.
Okej. Okej.
Jestem ciekaw, czy Zazu czy wygra, czy, czy ten...
No, no i też jestem ciekaw, co się wydarzy, ale to po prostu była...
Czy Dana. Kurde, nie? Po prostu masakra. <laughs> Nie przeżyjemy tego Z V Z czterdzieści paru minutowego.
Myślę, że było ponad pięćdziesiąt, jeśli nie godzina.
Tam jeszcze tylko brakło Mothershipa, nie? <laughs> Tak na dobrą sprawę.
I, i nikt, nikt nie wziął tych, tych, nikt nie wziął Broodlordów.
Nikt nie wziął Broodlordów.
No dobrze, ale może tu padnie Battleship. <laughs> Walka też ostatniego minerału.
<laughs> Nie mów tak, chcę skończyć i spać. <laughs> Ratunku.
<laughs> W finale
Mamo, ja nie wiedziałem, na co się pisze, dlaczego mi kazałaś komentować StarCrafta.
no, będzie
Natomiast wracając do tego, co się tutaj dzieje, widzieliśmy, że dwóch Marinesów bardzo ładnie ustawionych, prawda, o już teraz już trzech, e, odganiają wszelkie próby skautowania.
trzech marynarzy.
Dejmien bierze jednocześnie bardzo, ale to bardzo szybką ekspansję, natomiast Królu od razu idzie w Robo Facility, co będzie dosyć ciekawe, biorąc pod uwagę Przepraszam, że siedzi na jednym gejcie.
A królu kozaczył zawsze, od początku.
Król tak.
Od początku jechał z tym Robotic Facility i to wydaje się być jego ulubiony build.
I to jest fajne, bo to jest, to jest opening, który jest krótki i z tego krótkiego openinga można przejść praktycznie wszystko. Potrzebuję więcej gate'ów, pach, nie?
Tak, tak, tak.
Potrzebuję więcej robo, pach. Potrzebuję starportu, bach, nie?
No, dokładnie. Jest to jakieś, no ale jest to ryzyko, że, że ktoś, kto bardzo wczesną agresję by em, wyprodukował, no to trzeba byłoby się spinać, żeby to obronić.
Wszystko jest.
I stąd też mamy tutaj tego, e, jest już normalnie nic nie kojarzę. Jak się nazywa ta jednostka Sentry, która, ro-, która robi force fieldy?
Ech,
<laughs> Tak.
<laughs> Regres cię dopada.
No, regres intelektualny. No, nagle komentowaliśmy mecz, w którym nagle było nie dało się nic komentować, bo wszystko było to samo, fungale na fungale, tak.
Wszystko było zielone, pokryte grzybem i, i, i coś ociekało krwią.
Mamy w każdym razie ekspansję z obu stron, obie strony się w takim razie nastawiają na trochę dłuższą rozgrywkę, Marinisi tylko i wyłącznie blokują wejścia, ale jest, prawda, barak, to y, można liczyć, że, że Damian się trochę bunkruje, a skoro się bunkruje, to na co ma pomysł?
No i mamy Immortala, mamy szybkiego Immortala. E, w sumie zastanawiam się, w co idzie w Dejmie. Dejmie ma trzy raksy i na razie produkuje z nich wyłącznie Marisa. A właśnie, chciałem powiedzieć, brakowało Techlaba. Techlab już teraz pada. Co w międzyczasie robi Królu? Bierze kolejne dwa gate'y.
No zwykle on tam do pięciu aż dociągał tych gate'ów, nie? Pięciu gate'ów na, na jeden robo. No i ten Immortal zawsze, zawsze był jego e, asem w rękawie i wygrywał bardzo dużo starć e, i roachami, no tam Marinisi to już pali licho, nie?
A czy będzie próbował robić dropa? W sumie na, na ekspującego Terrana dropy wcale nie są takie złe, bo pomag-, pomagają odciągnąć jego siły od frontu, prawda? Można zaatakować wtedy z frontu, jednocześnie robiąc dropa z tyłu, prawda? Gdzieś, gdzieś uda się zadać damage'a.
No to prawda, no zobaczmy, czy się, czy się uda, czy widzieliśmy w ogóle podstawę, żeby się jakiś drop pojawił, w sensie produkuje to trzeba?
Znaczy nie, na razie Robo B jest, może z niego wyjść Warp Prism, ale nie widzimy chęci na takie akcje.
Nie widzimy, nie widzimy.
No zatem przejdźmy może do Terrana, zobaczmy, co Terran robi. Engineering Bay bardzo ładnie w sumie Terran się odgradza, prawda?
Engineering Bay, mech. No myślimy, albo, albo ten Engineering Bay jest dla upgrade'ów, ale raczej myślę, że się w końcu pojawi mech.
Ale to malutko.
Jest Factory. Cztery baraki na jedno Factory.
No to będzie typowa biobalowa armia, Factory przejdzie w Starport i będziemy mieli za chwilkę dużo medivaków, tak jest.
Medivaki. Okej. I patrz, jak mądrze wieżyczka.
Na samym środku, żeby powstrzymywać Dark Templary.
Tak, tak. Także drodzy, drodzy widzowie, drodzy gracze, bierzcie przykład y, z Damiena. Może to się wydaje teraz nic, ale, ale w razie jakiegoś serka to będzie to.
Ale, ale patrz, Królu bardzo sprytnie ma obserwera u góry, więc ściągnie <laughs> chociaż jeden supply depot właściwie za darmo.
Oh yeah. Budynek, po prostu stacy szaleją, ale też zdradził się z tym, że jest obserwer. Chociaż to tam mało trzeba yy, zdradzać.
No to du- dużo, dużo przewidywania nie trzeba, żeby ten...
No nie trzeba, nie trzeba.
Chociaż zdradził się również z tym, że jest Immortal. No i mamy Rusha prosto w kolosy. Bardzo